Hej, cześć, witajcie na kanale Kamil Nalepa. W dzisiejszym odcinku widzimy się w poniedziałek, nie w piątek. Aktualnie jak to nagrywam jest 16:19, nie wiem, o który ten filmik wleci, możecie się pochwalić w komentarzach, o którego oglądacie. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku tak na szybko pokażę wam, jak w prosty i łatwy sposób obrabiać sobie zdjęcia, nie posiadając jakichś dobrych obiektywów lub też jakichś naprawdę mega kozackich telefonów, których ja sam też nie posiadam. Wystarczy posiadać urządzenie, które robi zdjęcia i tylko tyle, a jeżeli chodzi o obróbkę i kolorystyki, wszystkie takie fajne efekty, tralala, to w dzisiejszym odcinku wam pokażę. Także słuchajcie, jeżeli jesteście nowi na tym kanale, zostawcie również łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem na tym kanale, bo pomalutku zbliżam się do 9000, za co wam bardzo, ale to bardzo serdecznie dziękuję. I chciałbym was jeszcze poinformować, że jeżeli do piątku dobijemy tutaj pod tym filmem 200 łapek w górę, możecie udostępniać filmik znajomym czy coś, to w niedzielę mogę wam przygotować odcinek, w którym wykonam speedarta, a następnie wam dam linka do pobrania. Możecie tutaj zagłosować w ankiecie, co dokładnie chcecie, czy ma być to banner jakiś, albo miniaturka, albo overlay, co po prostu chcecie, głosujcie, a ja zrobię z tego speedarta i po prostu z tego później zrobię template'a i dam wam linka do edycji. Możemy się umówić, że tak raz na miesiąc czy coś mogę robić takie filmiki z darmowymi, że tak to nazwę, grafikami. Słuchajcie, jeszcze tak na wstępie chcę jeszcze wam powiedzieć co do tych zdjęć, które będę obrabiać. Te zdjęcia wybrałem z mojego Instagrama, (vasterofficial), tak przy okazji. Są to zdjęcia nie moje, tylko zdjęcia osób, które mi podesłały do właśnie edycji, bo ja sobie w sumie sam zdjęć nie robię, nie mam czasu i kolegów. <clears throat> To się usunie. <laughs> Także Instagram osób, których zdjęcia się pojawią, również się pokażą, bo planuję zrobić dwie przeróbki. Jedno to zdjęcie naprawdę bardzo fajne i tylko je ulepszyć, a drugie zdjęcie to po prostu takie, nie obrażając, bo w sumie ja też jestem słaby, no słabe zdjęcie, będzie naprawdę sztos! Oczywiście tutaj jakoś negatywnie nie mówię, bo ja sam nie umiem kompletnie robić zdjęć, dlatego nie ma tutaj moich zdjęć, także spoko, ja w ogóle jestem najgorszy. No. Także jeszcze pewnie się pojawi pytanie, ej Vaster, weź ty w ogóle wyjdź z jaskini, u ciebie jest tak ciemno, tu się puknij. No tak, fakt, jest ciemno, ale to przez to, że mam tu okno i światło mi odbija i jakbym jeszcze tam sobie otworzył okno, to już w ogóle masakra. Dobra, nie przedłużam, lecimy z odcinkiem. Okej, a więc mamy tutaj pierwsze zdjęcie. Instagrama tego pana macie poniżej. No i co? Ogólnie, jeżeli ktoś ma słaby obiektyw i chce też uzyskać takie rozmazanie, to właśnie teraz pokażę, jak takie coś uzyskać. Klikamy na klawiaturze literkę P, jest to właśnie takie narzędzie, o cyk. Jeżeli takie wam się nie pokazuje, możemy też sobie tutaj, jest tutaj z tych narzędzi wybrać. Znajduje się tutaj, jeżeli macie jakąś inną, no nie wiem, inną formę tego, którą tutaj widzicie, bo nie posiadacie takiego, albo chcecie zmienić, to klikamy prawym przyciskiem myszki i wybieramy to pióro, tutaj to pierwsze. No i sobie klikamy i lecimy tak z punktem, z punkta na punkt, z punktem, punktem. Nie wiem, jak to nazwać, ale po prostu z punktu na punkt lecimy i tak wycinamy całą naszą postać.
Ok, kiedy sobie już to wytniemy i mamy, że tak powiem, takie elementy na biało, musimy sobie tutaj je połączyć, klikamy i one się zamieniają teraz te wszystkie punkciki na niebiesko. Klikamy prawym przyciskiem myszki, utwórz zaznaczenie, 0 tutaj wpisujemy OK, następnie klikamy na klawiaturze literkę L, bądź też wybieramy to narzędzie w ten sam sposób. Jeżeli macie lasso, klikamy prawym i wybieramy sobie lasso wielokątne. Znaczy szczerze, tutaj lasso też możecie mieć normalne, ale to tam no, wielokątne się później przyda najwyżej w innych pracach. Klikamy prawym przyciskiem myszki, kopiowania. No i tak szczerze, jak widzicie, to nic się nie dzieje. Skopiuję sobie jeszcze tutaj naszą warstwę, żeby po prostu pod koniec sobie zobaczyć efekt końcowy tego wszystkiego. No i dobra, mamy tutaj dwie warstwy. Jedna to po prostu wycięta ta osoba, a drugie to ta osoba z tłem. Klikamy teraz na warstwę z naszym całym zdjęciem, wchodzimy w filtr, rozmycie i rozmycie gaussowskie. Jeszcze tego nie klikam, ale już wydaje mi się, że no tutaj na tym zdjęciu akurat to się tak pół na pół nadaje, ponieważ no tu już jest ładnie sobie, że tak to nazwę, to rozmycie ogarnięte, ale jak widzicie, to działa i można sobie to rozmazać. Dobra, dajmy sobie tak na 9. No i dobra, co teraz? Co teraz? Teraz musimy sobie zjednoczyć, że tak powiem, nie wiem, złączyć te warstwy. Trzymamy lewy kontrol na klawiaturze, klikamy tutaj w tą warstwę, następnie w tą warstwę, Ctrl E i nasze warstwy się scaliły, że tak to nazwę. Czy tam połączyły, jak zwał, tak zwał. Dobra, wchodzimy sobie teraz w filtr, filtr Camera Raw i tak szczerze to w tym okienku najwięcej zrobimy, a dokładnie tu, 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 jak dobrze pamiętam, nie, tutaj nie, tu, tu, tu nie, ale tutaj, możliwe, że jeszcze tutaj. Także tak, zaczynamy sobie od przejrzystości, pamiętajcie, nie przesadzajmy i też nie, w drugą stronę też nie przesadzajmy. Okay, dajmy sobie gdzieś tak, następnie lecimy w górę z suwakami. Oczywiście po pierwsze robimy to z własnym wymogiem, z własnymi preferencjami, z własnymi, nie wiem jak to nazwać, z własnymi upodobaniami, z własnymi pomysłami, ideami, nie wiem jak to nazwać. Nie kierujcie się moimi tutaj wartościami wpisanymi, bo każdy będzie mieć inne. To zależy od światła, od zdjęcia, czy jest bardzo jasno zrobione, czy też ciemno. Dużo właśnie czynników wpływa, więc nie ten, nie, o kurde, ale smerfa zrobiliśmy tutaj, więc się mną tutaj, że tak powiem, nie inspirujcie. Ok, kiedy sobie już tutaj ogarniemy, możemy sobie ten suwak ogarnąć troszeczkę. On jest bardziej odpowiedzialny za te niebieskie tutaj elementy, że one się bardziej robią niebieskie. Jakbyśmy sobie na przykład zamiast tego lecieli tutaj, to by się bardziej różowe zrobiło, ale to tam bardziej lepiej tymi suwakami ruszać, jak na przykład mamy już coś naprawdę niebieskiego, albo żółtego, albo coś w ten deseń. Dobra, lecimy dalej. Tutaj sobie jeszcze też światła troszeczkę ogarnijmy.
Dobra, wiecie co, lekko tego smerfa musimy ogarnąć, bo... No dobra, lecimy dalej. Tutaj wydaje mi się, że z czerwonymi, albo też... Chodzi tu o to, że jeżeli mamy tutaj czerwone punkciki, to to bardziej nasycamy. Jeżeli byśmy mieli na przykład pomarańczowe liście, to byśmy bardziej... Teraz też, że tak powiem, patrzcie na te włosy. O, tutaj troszeczkę już się ten zrobiło. Możemy to tak w to polecić, ale też nie przesadzając zbytnio. Te suwaki, mówię wam, działają po prostu tak, że jeżeli mamy jakieś żółte elementy, to one tutaj będą jak najbardziej się... No jak najbardziej będziemy widzieć te różnice, bo tak to z innymi kolorami możemy nie zauważyć tych różnic. Jeżeli chodzi o tą funkcję, to jak zauważycie, barwa w ogóle nie działa. Jeżeli chcecie, żeby ona działała, musimy sobie lekko nasycenie odpalić, przesunąć i następnie sobie już bawić się tym suwakiem. Ale w moim przypadku raczej tutaj nie ma już co kombinować. No i jeżeli chodzi o tą funkcję filtr Camera Raw, możemy już opuścić. Możemy też się tutaj pobawić, ale to już zostawiam dla Was. No i dobra, jak widzicie, no różnica już jest. I tak szczerze powiem Wam, że zazwyczaj wszyscy tam fotografowie, fotografiści, no nieważne. Po prostu każdy fotograf najczęściej, albo po prostu osoby też znane z YouTube'a, jedynie i najczęściej tylko i wyłącznie używają filtr Camera Raw, bo nad innymi tam już funkcjami nie trzeba się już tam trudzić. Ale możemy jeszcze tutaj dodać nasz efekcik wow, także stwórzmy sobie nową warstwę w tym miejscu. Wybieramy sobie pędzel i teraz zależy od naszej kolorystyki grafiki. Wybieramy sobie właśnie nasz kolor, powiększmy sobie nasz pędzel. Jeżeli ktoś się pyta, jak powiększyć, to tutaj i tutaj. O, cyk, dobra, lecimy. I teraz mam taką ideę, że możemy sobie zrobić takie tutaj światło, że tak powiem. Jeżeli to są takie czerwone, inaczej. Ściemnijmy sobie troszeczkę tutaj stąd tło. Ty, co jest aż tak? Co ty gadasz? W ilu to zdjęcie było robione? Ty nie, ja muszę to zobaczyć. Aha, dobra, no to nie mam pytań. <clears throat> Okej, no to widać, że jakość, kurde, zarąbista. Dobra, możemy sobie tak leciutko jeszcze ściemnić. Dobra, tworzymy kolejną warstwę, a dajmy sobie ją niżej pod to ściemnienie. No i niebieskim tutaj światełkiem, tutaj tak może gdzieś tutaj, o, zaświeci. Dobra, wchodzimy sobie tutaj, klikamy i lecimy strzałką w prawo. Ja zazwyczaj tak robię, żeby zobaczyć ten najlepszy efekt, który tutaj nam pasuje. Jak dalej, to już wam mogę zdradzić, że już kompletnie żadne nie pasują. Ok, weźmy sobie może to, krycie sobie zmniejszmy tak na 10, dobra, może 20. Stwórzmy sobie jeszcze jedną warstwę, tym razem bardziej, tym razem może jakiś kolorek taki bardziej czerwonawy jak tutaj na tych włosach.
No i w ten sam sposób lecimy sobie tutaj z tymi wartościami warstw. Tutaj wam już mogę pokazać, że te już następne powodują już takie coś właśnie na skórze. O, na przykład coś takiego. W sumie możemy to zastosować. Czemu nie? Okej, teraz tak, bo tutaj sobie pojawi się taki miszmasz, że tak powiem, tutaj taki czerwony pasek przylatuje, tutaj znowu niebiesko, tutaj znowu niebiesko. Także może to wyrównujmy. Wyrównajmy. Kurde, dzisiaj coś z angielskim wam powiem, ciężko, ciężko. Pobierzmy sobie jeszcze raz ten kolor. Dobra, wróćmy do dziesiątki, czy tam do dwudziestki i sobie tutaj też dodajmy troszeczkę tego niebieskiego. I teraz wracamy do warstwy ściemniającej, weźmy sobie czarny kolorek i weźmy sobie tutaj w ogóle to troszeczkę zaciemnijmy. Dobra, zaciemniliśmy. No i oczywiście teraz możemy również dodać jakieś efekciki. Posłużę się jakąś paczką, pierwszą lepszą. Smoki. No smoki też się mogą przydać, ale bardziej miałem na myśli particlesy, a dokładnie te. Przenieśmy sobie je tutaj właśnie na warstwę. I początkowo jak je przeniesiemy, no to no lipa totalna, weź w ogóle Kamil, co ty odprawiasz, wywala, w ogóle idź ty kwiatki zbierać. No teraz też w ogóle. Dobra, lecimy znowu z tym samym sposobem, tylko czekajcie tutaj, o, dobra. O, coś takiego na przykład możemy sobie, albo czekajcie, jeszcze zobaczymy, czy coś lepszego znajdziemy, ale wydaje mi się, że już nic lepszego nie będzie. Dobra, wróćmy sobie do rozjaśnienia. Where is it, where is it, where, nieważne. Angielscy mogą się pochwalić w komentarzach, cwaniaki. Dobra. Dobra, zróbmy tak, ale nie chcemy, żeby to się pojawiało, no w ogóle wyglądało na naszych tych twarzy. Co to jest na naszej twarzy? Także weźmy sobie to, wywalmy, weźmy sobie gumeczkę i sobie to wymaszmy stąd, bo w ogóle co to jest? Co to jest? Dobra, mamy już pięknie nasze zdjęcie obrobione. Możemy też jeszcze sobie wziąć te tutaj tak zwane smoki, ale nie wiem, czy w tej paczce już są takie naprawdę spoko. No nie, weźmy sobie na przykład te tutaj. To, że jest cały biały, to nam na razie to nie przeszkadza. Pamiętajcie, w Photoshopie wszystko jesteśmy w stanie obrobić. Nawet zdjęcie kogoś, ale to może kiedy indziej coś takiego powstanie. Ale pamiętajcie, fotomontaże nie są legalne. Legalne, no po prostu można mieć później kłopoty. Dobra, zróbmy tak, najpierw się zajmijmy tym jednym. Jakby ktoś się pytał, jak ja to zrobiłem w ogóle, to Ctrl T, bo w sumie zapomniałem. Dobra, zobaczmy, czy coś tutaj ciekawego jest, ale wydaje mi się, że nie. Dobra, zwykłe, dziesiąteczka oczywiście. Dobra, jednak wywalmy. Wywalmy to, te cienie, te smoki to w ogóle był zły pomysł. Dobra, możemy sobie te wszystkie warstwy złączyć. Jeszcze raz wrócić do Filtr Camera Raw i leciutko, leciuteńko poprawić jaskrawość oraz nasycenie, ale tak leciutko, bo no nie przesadzajmy oczywiście, co nie?
Dobra. Okej. No i efekt końcowy, no nie wiem, po prostu różnicę jak widać, no po prostu widać i myślę, że efekt bardzo łatwy, a zajął nam to plus minus 10 minut. Dobra. Okej, także dziękuję wam bardzo serdecznie za obejrzenie tego filmiku do końca. Zostawcie łapeczkę, subika z dzwoneczkiem na tym kanale. Jeżeli jesteście tutaj w ogóle nowi, pierwszy raz mnie widzicie, to mogę wam powiedzieć, że mam też drugi kanał o nazwie Vaster przez V. Możecie też zasubskrybować, ja tam jakoś nie zmuszam, ale będzie mi naprawdę bardzo miło. No i to tyle, trzymajcie się i do niedzieli. Hejeczka!